Hejcie, oto moja praca theshadowlps. To jest taki dog. Ale żeby się odróżniał od innych, miałam narysować akurat tego. Tylko że ten to jest ten z gwiazdkami w oczach. Ma tutaj obróżkę, no to już coś takiego sobie dorysowałam, tak zabawy. LPS. Nogi. Nie wiem, co to o nim powiedzieć. To jedno z moich marzeń. Ale jakoś go narysowałam, skoro nie mam jego figurki, no to trudno było mi go narysować, ale jakoś go narysowałam. Ma tutaj nos. I przyznam szczerze, że chyba lepiej wyglądał, jak go nie kolorowałam. Ej, no ale to tutaj jest gumkowane jak już coś. No to tyle. Pa!